Niedawno na drogi trafił pierwszy samochód ateński produkowany w knańskiej fabryce pojazdów Jing Wang. Model to Roadcruiser. Nasze rodzime wyroby przechodzą falę bezlitosnych testów. Pomimo zaliczonych celująco testów, należy uważać z akceleratorem, gdyż silnik Roadcruisera nie jest jakimś światowskim truchłem na licencji jak Włada. A więc co sprawia, że ten potwór jest tak trudny do opanowania? Jest to 16-zaworowy silnik 1.8 o mocy 160 koni mechanicznych, który brzmi i rozpędza się tak. Oj drodzy widzowie, zaufajcie mi, że wiele znalazło się śmiałków, którzy nie opanowali tej bestii. Myślę, że smutna twarz naszego samochodzika mówi za siebie. Przyszedł czas na starcie Jing Wanga z jakimś ruskim truchłem. Czas, start. Zobaczmy linię końcową, gdzie Jing Wang wygrywa. A jak miewa się sprawa z ruskim truchłem?